Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim szorcie chciałem wam pokazać coś rewelacyjnego. Jeśli złapiecie duszka i przeniesiecie go do kapliczki, gdzie go zwrócicie, tam mam drugiego duszka, patrzcie jak zawsuwają, duszek zrywu i duszek tego, to przez chwilę dostaniemy efekt leczenia. Patrzcie, leczę się. Widzicie? Jak mi, patrzcie jak mi ten kewik leci. O ja, już mam pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. Ależ to jest sztos. Zwracanie duszków do kapliczki to jest game changer. I jeszcze dary nam lecą. siedemdziesiąt dwa H P i dalej się leczę. Patrzysz, timer sobie odpalę. Całą drużynę wyleczę w ten sposób. Tylko proponuję wam się tutaj zabudować, jak się tak leczycie. Bo to troszeczkę to trwa. Duszku, supremacji, jesteś mega fajny. Ten duszek ma moc. Duszkowe leczenie. O tak. Mam nadzieję, że ten króciutki, humorystyczny odcineczek wam się podobał, szorcik. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Zostawcie mi lajka, subika, dzwonek, serduszko, czy cokolwiek tam się da, bo przyda mi się to dla większych zasięgów, z którymi cały czas walczymy. No i jeśli chcielibyście do nas dołączyć, to zapraszam również na naszego Discorda WazziGaming. Na pewno znajdziecie osoby do gry i do rozmowy. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam was do wsparcia poprzez YouTube'a. Jest taka możliwość, możecie mi postawić kawę albo po prostu wesprzeć całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Nic was to nie kosztuje, a zawsze jakoś mój kanał wspiera. Tak więc dzięki, nie zabieram wam więcej czasu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!